Cześć wszystkim, tu Rafał Ostrowski. Witam Was na moim kanale, gdzie zajmujemy się wszystkim, co związane z naprawą i utrzymaniem samochodów. Nie zapomnij subskrybować kanału, żeby nie przegapić żadnych nowych poradników i wskazówek. A teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Jeśli korzystasz ze skanera OBD i wyświetla on kod P2238, oto co musisz wiedzieć o jego możliwych przyczynach i typowych objawach, aby jak najszybciej go rozwiązać. Co oznacza kod P2238? Kod P2238 jest zdefiniowany jako czujnik O2 w obwodzie sterowania prądem dodatnim czujnika 1 banku 1. Moduł sterujący układu napędowego, PCM, może ustawić ten kod, jeśli sygnał wyjściowy napięcia z czujników tlenu jest zbyt niski. PCM wykorzystuje czujniki tlenu do monitorowania i regulacji mieszanki paliwowo-powietrznej. Czujniki tlenu sprawdzają ilość tlenu pozostałego w spalinach. Pozwala to modułowi PCM stwierdzić, czy silnik pracuje na mieszance ubogiej, czy bogatej. Zmiany poziomu tlenu powodują zmiany napięcia wyjściowego czujnika. Sygnały wyjściowe napięcia czujnika tlenu są niższe, gdy w spalinach jest więcej tlenu i wyższe, gdy jest go mniej. Moduł PCM samochodu ustawia kod P2238, jeśli sygnał wyjściowy napięcia z sond lambda jest zbyt niski. Jeśli moduł PCM wykryje, że napięcie jest zbyt niskie i nie mieści się w zaprogramowanym zakresie roboczym, zostanie zapisany kod P2238 i zaświeci się kontrolka silnika. Uwaga! Kod P2238 może być różny w zależności od producenta pojazdu. Dokładną definicję kodu można znaleźć w odpowiedniej instrukcji naprawy lub bazie danych napraw. Jakie są możliwe przyczyny kodu P2238? Kod P2238 ma kilka możliwych przyczyn, w tym następujące: uszkodzona sonda lambda, problemy z okablowaniem lub złączami, wadliwy PCM lub błąd programowania PCM. Jakie są możliwe objawy kodu P2238? Oto niektóre z najczęstszych objawów kodu P2238. Zmniejszona wydajność energetyczna, zmniejszona wydajność silnika, silnik przerywa i pracuje słabo. Kody OBD dla ubogiej slash bogatej mieszanki wydechowej, lampka kontrolna silnika. Jak zdiagnozować kod P2238? Trudno jest zdiagnozować problem leżący u podstaw kodu P2238. Testowanie czujnika tlenu, okablowania lub PCM wymaga specjalistycznego sprzętu i wiedzy. Ponadto dostęp do tych komponentów może być trudny dla niedoświadczonej osoby. Jeśli chcesz prawidłowo zdiagnozować problem, który wywołuje ten kod, powinieneś skonsultować się z zaufanym specjalistą motoryzacyjnym. Jak naprawić kod P2238?
Zwykle nie ma jednego panaceum na problemy wywołujące kod OPTI, ponieważ problemy te mają wiele możliwych przyczyn. Aby określić właściwy kierunek działania, należy najpierw uzyskać dokładną diagnozę. Po ustaleniu, co wywołuje kod P2238, można zapoznać się z wiarygodnymi internetowymi zasobami naprawczymi i poradnikami dotyczącymi możliwych rozwiązań. Jeśli chodzi o rozwiązywanie problemów i naprawę kodów diagnostycznych, zawsze należy zapoznać się z instrukcją naprawy pojazdu. Przydatne mogą być również podręczniki napraw Hilton. Jednak subskrypcje Alldata są jeszcze lepsze, ponieważ zapewniają szczegółowe informacje o naprawach fabrycznych dla kierowców, którzy chcą samodzielnie przeprowadzić naprawy. Jeśli nie masz dużego doświadczenia w diagnozowaniu lub rozwiązywaniu kodów usterek, najlepiej skonsultować się z profesjonalnym mechanikiem, aby uniknąć problemów i droższych napraw.